Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ostatni etap. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego dostępna na capital book kropka p l.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę odpowiadał na pytanie jednego z widzów dotyczącego naszego ewentualnego sojuszu z Rosją. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do, zadawa-, do komentowania i zadawania pytań. I tak, pytanie jest takie. Co sądzi Pan na temat ewentualnego sojuszu z Rosją, mającego miejsce po polepszeniu naszych relacji? Czy byłoby to dla nas lepsze niż współpraca, choć ostatnio bardziej podległość Stanom Zjednoczonym? Oczywiście sojusz z Federacją zakładam tylko, gdy Polska będzie miała mocną gospodarkę i wojsko, by nie weszli nam na głowę. Będąc sojusznikiem Putina, moglibyśmy też forsować postulaty pro-life i antymasońskie w Rosji. Co pan na ten temat sądzi? Jestem ciekaw i nie mogę doczekać się odpowiedzi. No więc tutaj ten Putin to zdaje się, że już przechodzi do historii. I jaka będzie Rosja poputinowska, tego nie wie nikt, ale będzie chyba raczej bardziej masońska niż, yy, yy, niż to sobie tylko można by było wyobrazić. Natomiast podejrzewam, że pan zadający to pytanie jest bardzo młody. Dlaczego tak podejrzewam? Bo siedzę w tej chwili na wsi i zadzwonił do mnie młody człowiek i zapytał się, czy mogą we dwóch mnie odwiedzić, bo od dawna się zbierają, żeby ze mną porozmawiać, ale nie, jakby nie mogli się, nie mogli tego zrobić, bo jeden jest z Radomia, drugi z Olsztyna. No a im się udało teraz spotkać, mają samochód, mogą przyjechać, no czy, czy, czy ja się zgadzam? No dobra, przyjeżdżajcie. Przyjechali, usiedliśmy w ogrodzie i zaczęliśmy rozmawiać. No i z tej rozmowy wynikało, tak byli bardzo ostrożni i, i nie do końca ujawniali swoje poglądy, ale doszedłem do wniosku, że są bardzo za Rosją. Bardzo za, za tym, żeby, żebyśmy się dogadali z Rosją, żebyśmy byli w sojuszu z Rosją, że polska przyszłość jest pójście ramię w ramię z Rosją. I wszelkie moje argumenty w mojej ocenie do nich w ogóle nie trafiały. I później zastanawiałem się, dlaczego. I doszedłem do wniosku, że są bardzo młodzi, dlatego i jakby oderwani od pewnej tradycji, historii i yy, cywilizacji, w której Polska zawsze była Jest i będzie, bo jak nie będzie, to nie będzie Polską. Bycie Polską, bycie Polakiem to jest trwanie w cywilizacji łacińskiej. To jest Rzym. To jest cały ten wielki dorobek Europy, katolicki dorobek Europy. To jest wizja Europy pluralistycznej, wolnej, nie powiem, że demokracji, nie demokracji, ale jednak pewnej swobody, wizja, gdzie człowiek jest ważniejszy od państwa, gdzie Kościół jest ponad państwem i tak dalej, i tak dalej. I teraz co do Rosji i Stanów Zjednoczonych, yy, znaczy ja nie dziwię się, że ludzie uznają Stany Zjednoczone za szatana. To jest szatan. Tylko że Rosja to też jest szatan, tylko to jest inny szatan. To nawet Aleksander Dugin mówił, że za y, kilkakrotnie o tym mówił w różnych swoich wypowiedziach, że za Rosją stoi jeden demon, a za Stanami Zjednoczonymi inny demon. Y, więc to jest jedna kwestia. Natomiast druga kwestia, którą na początku swojej wypowiedzi nieco poruszyłem, kwestia cywilizacyjna, bo to jest taka, że Rosja to jest zupełnie inna cywilizacja. To jest w części, wydawałoby się, że wszyscy Polacy to powinni dobrze wiedzieć, nawet z młodego pokolenia, bo tyle było nakładów książek Konecznego, tyle było wykładów, wystąpień, również na YouTube o Konecznym, tyle artykułów, tyle dyskusji, że wszyscy jakby powinni się zorientować, że my jesteśmy w cywilizacji europejskiej, łacińskiej, a Rosja jest w części w cywilizacji bizantyjskiej, a w części w cywilizacji turańskiej. I znowu Dugin sam o tym mówi, również w tym swoim wielkim manifestie Wielkiego Przebudzenia, że turańszczyzna to jest cecha istotowa Rosji i że on nawet, czy Rosja nie rozumie pojęcia państwa, prawda? Bo w turańszczyźnie nie było po, pojęcia państwa, prawda? Jest yy, orda, prawda? Dugin wychwala pod niebiosa Chiny, bo mówi, tam nie ma pojęcia osoby, tam nie ma pojęcia indywiduum, tam jest tylko kolektyw, tam jest tylko wspólnota. Prawosławie, to Dugin mówił, że prawosławie nie jest chrześcijaństwem, bo jest zbudowane na Plotynie. Na Plotynie jest zbudowana kabała, jest zbudowany Hegel, jest zbudowana doktryna masońska.
Bizantynizm to jest koncepcja, w której liczy się tylko państwo. Liczy się tylko państwo, powtórzmy. Jednostka w ogóle się nie liczy, Kościół podlega państwu, wszystko podlega państwu. Życie ludzkie nie ma żadnej wartości. To nie jest nasza bajka, absolutnie. I plus historia, znajomość historii. To jest jednak tak, że jak patrzymy na historię jakiegoś kraju i jeżeli tam się wszystko w kółko powtarza tak samo przez wieki, to zakładanie, że nagle się to zmieniło i teraz jest wszystko okej, jest jakimś błędem, prawda? To taki, taki błąd się popełnia wobec Rosji. Rosja zawsze była zła. Rosja zawsze uważała, że Polski nie powinno być. Zawsze obowiązywało i będzie obowiązywać y, powiedzenie y, kura to nie ptica, Polsza to nie zagranica. Y, I Rosja zawsze będzie chciała zrobić z nas swoją gubernię, tak jak i Niemcy zawsze będą zabiegali o to, żeby Polski nie było. I wiara w to, że Niemcy mogli się przekształcić w jakieś ludzkie, demokratyczne państwo, jest wiarą historycznie pozbawioną podstaw. Przechodząc na chwilę do Stanów Zjednoczonych, to jest ciekawe, że no ja czytałem w tej i we w te Konecznego, robiłem zajęcia ze studentami, pisałem teksty, dyskutowałem w gronie kolegów filozofów i nie pamiętam zupełnie, ale mogę po prostu nie pamiętać, żeby Koneczny próbował umiejscowić cywilizacyjnie gdzieś Stany Zjednoczone. To jest dziwotwór cywilizacyjny, to tak moim zdaniem, <clears throat> bo zbudowany został na zrębach tego protestantyzmu, znaczy doktryny, z jednej strony doktryny masońskiej, z drugiej strony doktryny protestanckiej. To zostało wymieszane, ale bardzo długo protestantyzm tam był bardzo silny i to był protestantyzm tego samego typu, co protestantyzm w Niemczech. A ten protestantyzm jakby w sposób naturalny ciągnie do bizantynizmu. I dlatego Niemcy są, też nie, ma, nie, nie są w cywilizacji europejskiej, tylko są w tej samej cywilizacji w znacznej mierze, co Rosja. To jest Bizancjum, tam państwo jest najważniejsze, jednostka się nie liczy, liczy się prawo, dyscyplina, Kościół trzeba podporządkować państwu. Jak państwo zadecyduje, że jakąś kategorię ludzi należy wymordować, to wszyscy mordują, nikt nie ma żadnych wyrzutów sumienia. No i teraz Wyglądałoby tak teoretycznie, że Stany Zjednoczone powinny być bizantyjskie. A one nie były bizantyjskie, one były liberalne. Na początku były takie liberalne w sensie dosyć pozytywnym, później zaczęły być liberalne w sensie takim negatywnym, bo zaczęły rodzić wielkie koncerny i zaczęły podbijać cały świat, a teraz zaczynają być, zauważmy, im mniej protestanckie, to jest znaczy mniej chrześcijańskie bym powiedział, tym bardziej bizantyjskie, prawda? Tam się robi jak w Niemczech. Nic nie wolno, wszystko zakazane, polityczna poprawność, socjalistyczne prawo i pytanie, czy to nie jest czkawka z tego protestantyzmu leżącego u podstaw, prawda? To, to pomieszanie protestantyzmu i masońskości było takie dziwne. Ale w każdym razie, podsumowując i kończąc, ewentualny sojusz z Rosją nie jest możliwy. Moim zdaniem absolutnie nie jest możliwy. Próba wchodzenia w taki sojusz skończy się całkowitym podporządkowaniem się Polski Rosji. Byli tacy w Polsce w osiemnastym wieku, którzy uważali, że Polska powinna wejść w sojusz z Rosją. To się nazywało Targowica. Oni naprawdę mieli dobre intencje. Jak się poczyta teksty z tamtych czasów, jak się pozna losy Targowiczan, tam było wielu patriotów. Część, jak się zorientowała, o co chodzi, to się wycofała z Targowicy, zamknęła się w swoich domach. Część poszła do końca z Rosją i zostali okrzyknięci zdrajcami. I natomiast jest pytanie, jaki powinien być nasza, nasza relacja z Rosją. I powiedziałbym tak, że powinna być bardzo ostrożna. Powinniśmy pamiętać też o tym, że to są nasi sąsiedzi i powinniśmy starać się dobrze z nimi żyć, nie zadzierać, ale oczywiście w granicach zdrowego rozsądku i w granicach naszego interesu narodowego. I powinniśmy lawirować, lawirować w taki sposób, żeby yy, nie zależeć ani od Rosji, ani od Stanów Zjednoczonych yy, i ze Stanami Zjednoczonymi też jakoś tam dobrze żyć w granicach zdrowego rozsądku i w granicach naszego interesu narodowego. Ktoś powie, że to jest niemożliwe. Myślę, że wszystko jest możliwe. To jest trudne. Natomiast Może tak być i jest to bardzo prawdopodobne, moim zdaniem, że oba mocarstwa przestaną istnieć. Pamiętajmy o tym, że ten system, ten układ geopolityczny, w którym żyjemy, to jest tylko historyczny układ geopolityczny. Kiedyś było Cesarstwo Rzymskie, wydawało się, że to jest potęga, że to jest jedyna wielka cywilizacja, prawdziwa cywilizacja, wysoka cywilizacja i nagle przestało istnieć z dnia na dzień. I tak może być i tak będzie z, i ze Stanami Zjednoczonymi, i z Rosją, bo obie potęgi zbudowane są na złych fundamentach. To są domy zbudowane na piasku, to są domy zbudowane na fundamentach, które wyznaczyły demony, i takie domy nie przetrwają. Jeżeli patrzymy na świat przez pryzmat historii, to wszystko, co nie jest budowane zgodnie z prawem naturalnym, zgodnie z chrześcijaństwem, z katolicyzmem, jest czymś, co przychodzi i odchodzi, i przemija, i później jest taki czas, że nikt o tym już nie pamięta. I myślę, że taki moment niedługo nadejdzie i wtedy będzie te pięć minut dla Polski, gdzie Polska może wrócić do sytuacji od morza do morza, o ile jeszcze będzie miała tą siłę duchową, moralną, wewnętrzną i będzie miała wiarę w siebie, bo zauważmy, że tym, co towarzyszyło rozbiorom wtedy, był brak wiary w Polskę, był brak wiary w to, że mamy szansę funkcjonować samodzielnie. I teraz też jest taki brak wiary w Polsce. Jedni wierzą, że tylko przetrwamy z pomocą Stanów Zjednoczonych, inni wierzą, i jest ich, co mnie zadziwia, coraz więcej, że tylko przetrwamy idąc w ramię w ramię z Rosją. Na tej zasadzie to się może skończyć kolejnym rozbiorem Polski rosyjsko-amerykańskim. Dziękuję bardzo.